Hej, cześć, witam wszystkich. Patrzcie, co tu się dzieje. Masakra. Kań ciąg dalszy. Kanie, kanie, kanie. Tam kania. Ale spójrzcie, jakie duże. Patrzcie, moja dłoń, a kania. Tutaj. Tutaj. Tam kanie. Tam malutka siedzi. Szkoda, że tutaj tak prawdziwki nie rosną, jak te kanie. Taki teren na wywalanych świerków. Wyszedłem dopiero co do lasu na spacer. Pochodzę, popatrzę, co tu w trawie piszczy. Może coś ciekawego uda się nagrać. O, tam kolejna kania. Masakra. Widziałem już ludzie na Spotted to za czteropaki oddają kanie. Tyle kań jest. Dużo, dużo tego. Idę w ten gęstnik pochodzić. Lubię gęste lasy. Ciekawe rzeczy tam można trafić. Jest i on. Król wśród grzybów. Trafił się prawdziwek. Taki fajniusi. Pewnie zdrowy. Dobrze trzyma się na korzeniu. Ale jeden tylko. Trochę już go ślimaki objadły. Ale pewnie do suszenia dobry byłby. Ale zostanie on tutaj. Patrzymy, czy więcej nie ma. <clears throat> Ale więcej coś nie widać. Takie świerki i sosenki rosną u nas w lesie.
No jest, jest, wysyp grzybów jest i to całkiem, całkiem. Patrzcie, jakie ładne dwa bagniuki rosną. U nas to bagniuk się nazywa taki grzyb. Nie wiem jak u was, ale tu na Podlasiu to bagniuki są. Jego jak zetniesz, to siny się robi. Taki ciemny, niebieski. Kurczę no, żona mówiła, weź reklamówkę, weź reklamówkę. Mówię, nie, nie będę ciągał grzybów po lesie. Teraz w sumie sam żałuję. Można byłoby wziąć jakąś reklamówkę czy wiaderko. Wiaderko stoi w samochodzie. Tutaj kolejny. Dobra, niech rosną. Może powiem dla żony, gdzie rosną, to przyjdzie, pozbiera. Ona to tak samo jak ja za zrzutami, to ona za grzybami ma ostro nie po kolei w głowie. Zastanawialiście się może kiedyś, jak chodzicie za zrzutami, ile zrzutów omijacie. Przechodzicie obok nich i nie widzicie. Znaczy, myślę, że pewnie nie jedna osoba tak miała. <clears throat> Ja miałem na pewno. Kiedyś poszliśmy z żoną do lasu. Szliśmy taką ścieżką, by to tutaj. Ja szedłem z przodu, przed nią. Ona szła może z 2 metry za mną. I mówi, że już podniosła. Co ty gadasz, myślę. No jak, obracam się. Leży tyka. Przeszedłem obok niej. Nieduża, bo nieduża, no ale tyka. W tamtym roku to w sumie takie dwie sytuacje miałem. Poszliśmy z kolegą na zrzuty i szliśmy razem obok siebie. I ja odbiłem. On może podszedł z 10 metrów za taką górkę w las.
I mówi, że już podniósł. Sobie myślę, żeby on tamtędy nie szedł, a ja zszedłem z tej ścieżki, poszedłem w drugą stronę. Tyka by leżała, ktoś inny by podniósł. I w tamtym roku jeszcze z wiosny miałem taki przypadek. Szedłem też. Szedłem przez las. Zatrzymałem się i rozglądam się. Obracam się za siebie, leży tyczka. Może metr ode mnie. Jak szedłem, nie widziałem. Już tak się zastanawiam. W sumie ja to tak staram się dalej patrzeć, nie pod nogi. Bo jeszcze powiem wam szczerze, że od kozła raz w życiu znalazłem i to na polu parostka. A jeszcze ile chodzę, to ani razu mi się nie udało po lesie znaleźć parostka. Myślę, może dlatego, że pod nogi nie patrzę. A wy jak uważacie? Dajcie znać może w komentarzach, czy mieliście też takie jakieś przygody z tyczkami, że ominęliście. U mnie takie krajobrazy. Słońce świeci. Elegancko jest. Bagna, bagna i jeszcze raz bagna. Wszedłem na taki bagnisty teren. Chodzę w sumie. Nie wiem, czego tutaj szukam. Ale tak idę, gdzie nogi poniosą. Piękny teren. Ja to uwielbiam takie tereny. Zimą nie dojdziesz tu, bo bagna zalane wodą są. A jesienią, wiosną można już coś tam pokombinować. No, także taka to moja historyjka z tymi tyczkami. Możecie coś tam napisać, jak macie chęć. Czy u was też były podobne zdarzenia. Chodzę po lesie, rozmawiam z koleżką przez telefon i spójrzcie, na co wszedłem. Jakie dwie ślicznoty rosną. Piękniejszych chyba prawdziwków to ja jeszcze nie widziałem w tym roku. Takie śliczności. Patrzcie, jakie ładne. Jakie zdrowe. Piękne. O. Ale tylko dwa są, bo chodziłem, kręciłem się dłuższy czas, bo jak wspomniałem, już rozmawiałem przez telefon.
I tylko te dwa prawdziwki rosną. Więcej nie ma. Myślicie, że będzie dobre zdjęcie na profilowe? Bo ja myślę, że będzie mega. No, teren takie sosny, świerki. Chodziłem po bagnie, ale tam trochę tu, trochę tu i wyszedłem tu i jestem akurat tu. Fajnie, fajnie, że nie wieje. Wczoraj to taki wietrzysko wiał. W nocy mróz był. -1 pokazywali w pogodzie, ale sobie patrzyłem na termometr. To miałem 1 na plusie, jak wychodziłem z domu. Ale samochód trzeba było skrobać. Także był przymrozek delikatny. No i tak o, ze zwierzyny to tylko żuberki sobie gdzieś tam biegały. Więcej nic ja nie widziałem. Za to słyszałem myśliwych, jak paździerzą, strzelają do tej zwierzyny. I tak o, takie to buty, powiem wam. Spójrzcie na drodze dla odmiany, jakie maślaczki rosną. To jest ich trochę. Są małe i duże i małe i te ogromne. Patrzcie, jakie piękne. Dosyć, dosyć zdrowe, myślę. Dobrze się na korzonku trzymają. Taka droga, ścieżka. Już dawno nieuczęszczana. Wszystko zawalone jest. Nie da się przyjechać. I tutaj maślaczki. Jest trochę grzybów. Już mi się dzisiaj trochę udało ich znaleźć. Widziałem ładne podgrzybki, ale już myślę, nie będę nagrywał. Ale naprawdę były fajne. Także tak o. W takich wywrotach, w takim gąszczu przyszedł jeleń sobie i wycierał poroże ze scypułu. Pięknie to tara. To już jest raczej z ubiegłego roku.
Ale nieźle poszlachtował tą choinkę. Takie tereny. Ciężko przejść, ale dajemy radę. Powoli, powoli, wolnym kroczkiem jakoś się idzie ścieżką, co dziki albo jelenie wydeptały. Bo w inny sposób to chyba słaby temat przejść.